Kiedy ludzie zaczynają żyć bardziej świadomie, komunikacja przestaje być tylko wymianą słów. Zaczyna się wymiana częstotliwości, wibracji, intencji. W nowej cywilizacji świadomości ludzie nie przekonują się nawzajem, oni się stroją. Tak jak instrumenty w jednej orkiestrze. Nie potrzebują walki o rację, bo prawda staje się czymś, co się czuje, a nie czymś, co się narzuca. To dlatego coraz częściej mówimy o energii, intuicji, synchronicznościach. To nie moda. To właśnie język nowego świata, który dopiero uczy się mówić. Wszystko, co dziś widzimy, konflikty, lęk, dezinformacje, nie jest dowodem upadku. To są objawy porodu. Nowa ziemia nie rodzi się bez bólu. Każdy system, który opierał się na lęku, musi się rozpaść. Nie po to, aby nas zniszczyć, ale aby zrobić miejsce na coś nowego.